Takich naprawdę tutaj kiermaszów w naszym województwie podlaskim praktycznie nie ma. Co jedne to są jedne Szepietowie, są takie największy kiermasz w naszym województwie.
No myślę, że ceny są troszeczkę niższe jak w sklepach ogrodniczych.
Widać ewolucję na tych targach, że coraz więcej jest klientów.
Mam ogródek taki kwiatowy i drzewek owocowych, ale już drzewek owocowych to nie chcę sadzić, bo to owoców teraz <laughs> nikt nie chce jeść po prostu, <laughs> tego brud jest z tego. Marnuje się po prostu. Takie kwitnące, żeby, o ta przykładowo powiedziano mi, że całe lato kwitnie bardzo ładnie, trochę taka, ale podeprze się i będzie, zobaczymy, co z tego wyrośnie.
Jestem już trzeci raz na tej wystawie, przyjeżdżam co roku i zawsze jakieś tam ciekawostki znajdę, to dosadzam po prostu. Kupiłem róże, kupiłem takie pnące krzaki, kupiłem brzozę taką ozdobną. Oczywiście sprawdziło się. Jestem tutaj też dlatego, że właśnie to, co kupię, to po prostu sprawdza się i potwierdza się to, co mówią sprzedawcy. No i raczej chcąc tutaj coś wybrać, to są rzeczy i rośliny, które są świeże, nie są, tak powiem, przestarzałe i z pierwszych rąk.
Kiedy owoc?
Obecność na targach daje nam dużo różnych kontaktów po prostu z ludźmi, z odbiorcami, z innymi producentami. Możemy się spotkać, zobaczyć towar, jakieś poglądy wymienić. No tutaj po prostu cały czas coś nowego po prostu te targi wnoszą. No. Przyjeżdżają tu wystawcy ogólnie z całej Polski. Każdy tam coś ciekawego przywiezie. Na tej można sobie to po prostu obejrzeć i Jakieś wymiany doświadczeń są na pewno i głównie chodzi o klienta, zdobywanie klientów.
Tutaj jestem po raz 13, czyli od pierwszych tych targów. Wtedy było nas tutaj zaledwie kilkunastu, w tej chwili, jak widać, te targi się bardzo rozrosły. No ale dalej mam to samo miejsce, ludzie do mnie przychodzą właśnie, ponieważ jestem tutaj stałym i od początku istnienia tych targów.
Zajmujemy się roślinami ozdobnymi. Na targach jesteśmy pierwszy raz w Szepietowie. Chcieliśmy spróbować pokazać się trochę innym klientom. Bardzo nam się podoba, mamy nadzieję, że jesteśmy tu pierwszy, ale nie ostatni raz.
Staramy się zachęcić wystawców poza właścicielami gospodarstw szkółkarskich. Mamy również tutaj wystawców, którzy oferują swoje produkty, tak zwane te nasze regionalne, które promują swoją produkcję. Tutaj Ośrodek Doradztwa Rolniczego wspiera również w tworzeniu marki tego produktu regionalnego Podlaskiej Wsi. Dodatkowo wystawcami są producenci wyposażenia do gospodarstw. Wiemy, że nasze gospodarstwa się troszeczkę zmieniają w tej chwili ich wygląd. Mamy różnego rodzaju ciekawe elementy z drewna, gotowe, pergole, zadaszenia, tarasy. To wszystko jest również dostępne tutaj dzisiaj na tych targach.
Jest duże zainteresowanie, nie mogę powiedzieć, że nie, ale patrzę troszeczkę też z tego punktu, że nie bardzo też wiedzą, prawda, jak to zastosować, jakie nagrzewnice należałoby zastosować, więc ponieważ rozróżniamy nagrzewnice na olejowe, gazowe i elektryczne. Nasza firma jako reprezentant w ogóle firmy Master, prawda, i specjalista w tej dziedzinie jest w stanie pomóc każdemu z Państwa, który jest zainteresowany, prawda, doborem odpowiednio parametrami takiego urządzenia, żeby można było, prawda, to sobie zastosować.
Tu jest bardzo dobra impreza, bardzo dobra organizacja po prostu. Mamy ciągle to same stoisko, także naprawdę impreza jest tu bardzo dobra, ludzie tak samo mili, no i zawsze troszkę się tutaj coś pohandluje.
Nasi doradcy, którzy dzisiaj obsługują stoisko Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, mają jedno zadanie. Mają nauczyć Właścicieli gospodarstw, jak urządzić atrakcyjnie otoczenie swojego gospodarstwa. Nie zapominajmy, że bardzo dużo gospodarstw w tej chwili zaczyna zajmować się turystyką, agroturystyką. Prowadzimy doradztwo, jak przystosować gospodarstwo rolne do przyjmowania turystów. Są pewne takie zasady postępowania, jak należy to gospodarstwo urządzić, w zależności od profilu gości, którzy będą odwiedzać to gospodarstwo. Jak oddzielić część gospodarczą od części na przykład tej pobytowej, tej rekreacyjnej, jak przygotować miejsce do rekreacji dla gości, jak przygotować plac zabaw na przykład dla dzieci, a nawet zdarzają się pomysły urządzenia takiego w gospodarstwie mini zoo.
Coraz częściej i coraz więcej widzimy na wsiach pięknych ogrodów, prawda? Pięknych domów, pięknych ogrodów, które się niczym nie różnią od miastowych domów i ogrodów. Każdy szuka czegoś, co nie jest na każdym straganie, tylko coś, co chciałby takiego, żeby nikt nie miał w ogródku.
Tu w tej chwili stoimy przy jałowcu Hikszy, który jest latami przygotowywany do sprzedaży. Wyhodowanie takiego drzewka jest około 15 lat. Widać ewolucję na tych targach, że coraz więcej jest klientów. Wcześniej klienci po prostu tworzyli ogrody, kupowali wszystko po prostu co idzie. Najprostsze egzemplarze, tuje, szmaragdy, szczególnie na obsadzenie, na urządzenie. To, co powinno się robić podstawą i tu wielkiego doradztwa nie potrzeba na samym początku. Niemniej w toku zainteresowań i klientów, i doradztwa, które idzie wraz przy sprzedaży, przy wystawach, klienci coraz, można powiedzieć, bardziej fachowiej podchodzą do zadania, tworząc ogrody. Zlecają projekty, sami się tym interesują.
Ostatnio rzeczywiście troszeczkę zmieniła się moda na urządzanie ogrodów. Odstępujemy od tradycyjnych rabat z jednorocznymi oczywiście roślinami ozdobnymi, z kwiatami pospolicie mówiąc, a podstawą najczęściej zagospodarowania ogrodu stanowi trawnik i na jego tle oczywiście krzewy ozdobne, ponieważ one tam się rzeczywiście najpiękniej prezentują.
Przy okazji targów zawsze udostępniamy miejsce dla firm, które pracują w otoczeniu rolnictwa z rolnikami. W tej edycji targów mamy Przedstawicieli Agencji Rynku Rolnego, Agencji Restrukturyzacji. Przy okazji odwiedzania tych terenów mieszkańcy wsi oczywiście uzupełniają swoją wiedzę, biorą ulotki, broszury, informacje, bezpośrednio pytają pracowników, także miło spędzają czas, dokonują zakupów, a jednocześnie jakieś konsultacje z firmami z otoczenia rolnictwa.
Impreza jest bardzo dużo, nowych klientów się zdobywa, nowych po prostu centra ogrodnicze przyjeżdżają tutaj, biorą oferty, później współpracujemy z nimi. Znaczy jest duże zainteresowanie.
Dużo stoisk i jest wybór na pewno, tak. Bo tak po tych sklepach ogrodniczych nieraz chodziłem, patrzyłem, to mniej więcej takie same okazje, ale tutaj można takie niektóre nowości spotkać.
Z roku na rok jest impreza bardzo ładnie zorganizowana. Zabezpieczone jest zaplecze, jak to się mówi, i takie higieniczne, i zaplecze, proszę pana, żywnościowe i naprawdę jest bardzo przyjemnie zorganizowane. Także plus dla organizatorów. Klienci tak samo są, myślę, że zadowoleni, bo mają wszystko, co by zechcieli dostać. I u szkółkarzy, i u sadowników, i u tych właśnie z roślinami ozdobnymi.
Komisji Konkursowej.